Jadę maluchem, to nie jest szybki samochód. I proszę ciebie, patrzę w lusterko, chce mnie wyprzedzać jakiś samochód. I jedzie samochód, ja tu jadę, a on mnie chce wyprzedzać, ale widzę, że tak jakoś mu tam, tak nie wychodzi coś. <laughs> Nie jedzie prosto, <laughs> tylko mu tak chodzi.
Tak.
To ja na kitę, maluch, wiesz, nie jest szybki samochód, ale on miał starego grata jakiegoś, nawet nie wiem jaki to grat, bo nie wyprzedził mnie. Po kicie ile, ile tylko miałem, to dałem, no i uciekłem mu. No ale jak zacząłem normalnie jechać, patrzę, on mnie znowu dogania. Ale jak patrzyłem w lusterko, to jechał tak, z jednej strony w drugą, z jednej w drugą. No i zauważyłem, jak tak się zbliżył, że tam chyba ze siedem, z osiem ludzi było w tym samochodzie. Normalnym osobowym samochodzie. Tylko głowy było widać. Nie mogłem policzyć, bo tak w lusterku to wiesz, trudno. Ale wiedziałem, że jest ponad normę ich tam. I tak. To tak mnie chyba z pięć razy chciał wyprzedzać, ale ja potem mu odskoczyłem, mówię, pojadę szybciej, żeby... Bo ja wiesz, nie mogę długo jechać szybko, bo silnik się zagrzeje, nie? Wiesz, jak ty na pełnym gazie będziesz jechał, to też się zagrzeje, nie? Tylko że ty będziesz jechał y, przeszło sto, ja będę jechał dziewięćdziesiąt setką i mi się zagrzeje, jak długi czas będę jechał tą, tą szybkością. No ale odskoczyłem mu dalej i tak obserwowałem, to tak, tylko patrzyłem, czy żeby policję gdzieś spotkać, to bym stanął i im zgłosił, nie? No bo przecież to niebezpieczeństwo stwarzało. Nie to, że ich tam było ze siedem co najmniej było, bo widziałem tylko głowy. I tak jechał, o. Od, od, od strony do strony jechał. I on chciał mnie wyprzedzać. No, on może by dał radę wyprzedzić prosto, a może by mnie zaczepił. No bo on jechał tak, zaczepił mnie i co? Zepchnąłby mnie do rowu.
No.
I się bałem, że uciekałem przed nim, bo, bo mnie zepchnie gdzieś tam. Bo jedzie tak, no i co zrobić z wariatem? Myślałem, że gdzieś policję spotkam, ale nie spotkałem, bo bym zaraz zgłosił. No bo to, to jest karygodne niebezpieczeństwo stwarza nie dla siebie, ale dla innych.
No właśnie, no.
No ale takie ludzie byli, są i będą. U was też chyba są tacy, co? Ale mało. U was więcej każą. Na przykład w Anglii to ja słyszałem, że jak się tam zapytałem kuzyna, mówię, ile tam pijaków u was w weekend złapią? On się w gębę śmiał, mówi, żadnego. Mówi, jak to? Mówi, pijaków? Ja mówię, jak to? No, z początku było trochę tam, ale samochód zabierają, prawo jazdy zabierają, na zawsze. I pięć tysięcy funtów dają, mówi, i płać. I więcej nie siądzie za kierownicą.
Nie siądzie.
No tak powinno być tutaj, tutaj, nie?
No ale o, tutaj u nas jak zrobią, to wyeliminują pijaczków, a z czego mandaty będą brać. Jak oni grube mandaty biorą. <laughs> Oni z tego żyją, nie?
No.
Im więcej pijaków złapią, tym więcej mają mandatów. Tam punkty odliczają, prawo jazdy biorą na miesiąc czy na trzy. No to wszystko guzik. A w Anglii na zawsze zabierze. Prawo jazdy na zawsze. Nigdy nie dostanie prawo jazdy.
No i dobrze, i nie ma.
I samochód nie ma. Zabierają. Nie ma samochodu. Tłumaczy się, że to nie mój, że on pożyczył, że to tatusia, mamusia. A nas to gówno obchodzi, mówią. <laughs> Jechałeś po pijaku, dawaj samochód. To już. I nie ma pijaków. Śmiał się w gębę, mówi, jak to pijaków? Mówi, na, na szosie pijaka można spotkać, nie można.
No to dziwne.
Albo jechaliśmy przez miasto, on ma, to jest mojej siostry wnuczek, ale on ma firmę taką małą budowlaną, tam remontuje domy, mieszkania, nie? I ten, ma dobry samochód. <clears throat> Co to on ma? Niemiecki. Jakie są niemieckie?
Volkswagen?
Nie.
B M W?
Nie. Wyszło mi z głowy. Terenowy samochód. Nowy samochód, bo nowy kupił taki wysoki, trudno włazić do niego. Ma dobry samochód. Jeździliśmy po mieście. No cholera, no widzisz, wyszło mi z głowy, no może się przypomni. I patrzę na raz, jechało dwóch policjantów przed nami na motocyklach.
Volvo, nie?
Co?
Volvo?
Nie. Przypomnij się, nie wolno.
Okej.
No jeszcze wymień, to, to ci powiem.
E, niemieckie to ja więcej nie znam. A Volvo to jest niemieckie?
Volvo, szwedzkie Volvo.
Chyba nie. A.
Dużo francuskich jeździ, Peugeot, Renault.
Renault. Dobra, dalej.
Dwóch policjantów na motocyklach. Nie wiem, skąd oni się wzięli. Ja tam spojrzałem gdzieś w bok, to patrzę, przed nami dwóch policjantów. Jechaliśmy jak może pięć minut za nimi. On jechał normalnie, wolno przez miasto. Tam w Londynie są ciasne ulice, wiesz, w Starym Mieście samym. Tam te autobusy piętrowe albo te długie z ogonem, takie podwójne, to oni tam ledwo się przepychają. Ja patrzę, on, mówię, zaczepi tam bo słup, a on nie zaczepi. I naraz patrzę, włączyli sygnały obaj, buczki, światła migają i naraz zawrócili, pojechali do tyłu. Ale to tak momentalnie. Widocznie dostali telefon, gdzieś wypadek albo coś było, nie?
Coś, coś się działo, nie?
A tak to tak specjalnie policjantów nie widać na mieście. Były jakieś protesty, to duży był w Orszak, dużo ludzi było to. Co kawałek policjant był, mieli taką taśmę, chyba czerwoną, żeby tam ludzie nie wchodzili, żeby nie wychodzili stamtąd, tam mieli różne flagi, to obcokrajowcy przeciwko, bo jakaś ustawa wyszła, czy miała wyjść, przeciwko emigrantom, żeby utrudnić, bo tam więcej emigrantów jak, jak tutejszych ludzi.
W Londynie?
Tak. Tam więcej Arabów, Murzynów jak białych.
Pola Polaków.
Polaków dużo jest, ale tam Arabów z całego świata tam są. I Ruski, i, i Niemcy, i wszyscy tam są. Wszystkie, wszystkie języki tam można usłyszeć.
Hmm?
Czekaj, chyba B M W on ma.
A B M W.
To niemieckie, nie?
No.
No to no B M W chyba ma. Terenowe, takie wielkie koła. Taki duży samochód. To y, często jeździliśmy tym samochodem po mieście, a często jeździłem z kuzynką tymi autobusami, bo chciałem jak najwięcej zobaczyć, zwiedzić, bo byłem tylko dziesięć dni i tam więcej nie pojadę, to wiesz.
No, to, to, to fajnie było, nie?
Chciałem zobaczyć, jak nad Tamizą, most, te zabytkowe kamienice, to wszystko, to wszystko widziałem. Pałac Królewski, yy, Katedra Królewskie, królów ich widziałem tam w tych w katedrze. Yy, figury widziałem, wiesz, słyszałeś o figurach. Muzeum Figur Woskowych.
No ja widziałem tam, jak dziadek był, ja widziałem.
No, no to chciałem jak najwięcej zwiedzić.
No, pamiętam.
Całymi dniami jeździłem. Albo autobusem, albo, albo samochodem jeździliśmy. On tak, ostatnio mówił, że tak. Kupił mieszkanie. Bo tam są takie... Ulica to jeden dom jest, szeregowy. Co kawałek drzwi, okna i tam każdy ma swój taki kawałek i takie podwóreczko i z tyłu też kawałek podwórka.
No.
I były tak, dwa pokoje i kuchnia. Na dole i tam y, oni mają piętro i u góry, tak jak ja byłem tam u tej kuzynki, spałem, to mają duży pokój i mniejszy, duży sypialnię mieli, a ten mniejszy to takie gościny, no ja tam spałem. I tam łazienka jest i ubikacja osobno, to, to u góry jest. I on z tego mieszkania miał zrobić na dole, z kuchni miał, kuchnia do, dosyć duże tam są kuchnie. Z kuchni miał zrobić pokój na dole trzeci,
Mhm.
z tego Są dwa, jak tam u tej kuzynki, dwa pokoje, jest taka brama i nie ma drzwi. Z tego miał zrobić jeden wielki salon, pokój z kuchni, a kuchnię miał wybudować tam obok, na podwórku. No i takie mieszkanie kupił na własność, wyremontować, przerobić go, no i, i zarobić na nim. Ileś tam, nie wiem ile, bo nie tłumaczył tam ile. No ale on takie, albo mieszkanie komuś remontował, malowanie drzwi, okien, tam ścian. Ludzi brał, bo on sam nie robił, tylko to organizował wszystko, przedsiębiorca. Yy, tu z Polski ludzi brał nawet, murarzy, tynkarzy, tam malarzy. Miał tu znajomych, to telefon i przyjeżdżali tam na ileś dni, im płacił. Anglik by tego się nie podjął, bo Anglicy takie nie są do, do takiej roboty, wiesz, stworzeni.
No właśnie.
Oni przeważnie urzędy, banki, to tamto, sklepy, o. To z Polski brał ludzi i na tym zarabiał, tak żyje, tak tam.
No. Kawę pij.
Kokosów nie ma, bo, bo wiesz, już wszędzie się pogorszyło, te warunki wszędzie się pogorszyły i tam też, bo z początku było dużo lepiej, mówi. <clears throat> I trzeba uważać na oszustów, mówi jakaś tam Arabka, ale rodzona w Londynie, wykształcona jako prawnik w Londynie, jego wykiwała.
Tak.
Remontowała mu jej, bo to ona prawniczka jest, remontował jej jakiś tam dom jednorodzinny, coś i ona go tam wykiwała na jakieś ileś tysięcy funtów. Jakieś tam coś z podatkami pokręciła, a prawniczka, wiesz, on z nią nie wygra. Musiał brać drugiego, lepszego prawnika, żeby z nią wygrać. No i machnął ręką i przegrał, no. Oszukała go. No to takie sprawy różne tam są. No ale ogólnie no z tego żyje tam, kupi mieszkanie albo komuś wyremontuje. No i tam weźmie te parę tysięcy i znowu jakiś czas tam ma. Jedno dziecko mają, to nie potrzeba im tak dużo. Ona nie pracuje. Trochę pracowała kiedyś, ale nie pracuje.
A to jak on się nazywa tam był?
Co?
Jak on ma na imię?
Danek.
Da, a, Danek.
Danek z Londynu. To jest wnuk mojej siostry, która tam zmarła, to, to jej wnuk. A ja byłem u siostry córki. Tam mieszka córka z, ze swoim mężem.
Hmm.
A ten, to jest jej syn, mieszka osobno. <coughs> Ma mieszkanie, tam dwa pokoje z kuchnią.
A właściwie to tak, miał, ma trzy pokoje, to je wynajmuje jakimś tam studentom swoje własne mieszkanie. A zamieszkał w mieszkaniu mojej siostry, czyli swojej babci.
No.
Bo ona też chyba miała na własność. Ja dokładnie nie wiem, ale chyba miała na własność. I tam mieszkał, bo były dwa pokoje z kuchnią, a trzy pokoje swoje wynajmuje. I ma... Nie musi pracować ciężko. Jedno dziecko mają, to wiesz, to...
No. To dobrze.
Żyją tak na poziomie, no nie rozbijają się, nie mają tam milionów, ale, ale żyją jako tako.